Dzień dobry, dobry wieczór, a także dobry ranek, wspaniali ludzie, niezależnie od tego, w jakim zakątku świata będziecie mnie oglądali, a także niezależnie od pory dnia i nocy. Witam Was na codziennej porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Zanim jednak zaczniemy, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz przechodzimy już do szczegółów. Cena bitcoina wynosi obecnie 16 710 dolarów i 52 centy po wzroście o 0,66% w ostatnich 24 godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie 7 dni, no to jest spadek o 0,21%. Natomiast cena Ethera wynosi 1219 dolarów i 46 centów po wzroście o 1,08% w ostatnich 24 godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie 7 dni, no to jest spadek o 2,25%. Indeks Fear and Greed wynosi dzisiaj 24 punkty, wzrósł od wczoraj o 1 punkt i przebywamy w obszarze ekstremalnego strachu. Jak spojrzymy na kryptobomble, no to widzimy, że tutaj zdecydowaną przewagę mają tokeny rosnące. No i wśród tych tokenów rosnących prym wiedzie eCash ze wzrostem o 11,9%, na drugim miejscu jest GMX ze wzrostem o 10,7%, a na trzecim miejscu, jeżeli dobrze widzę, jest tutaj AAVE ze wzrostem o 5,8%. Jeżeli chodzi o tokeny spadające, to prym wiedzie tutaj Chiliz ze spadkiem o 8,4%. Na drugim miejscu jest Trust Wallet Token ze spadkiem o 7,2%, a na trzecim miejscu jest tutaj MV ze spadkiem o 5,5%. A teraz przechodzimy już do informacji. No i widzimy, że Cardano otrzyma pierwszy stablecoin wspierany przez dolara do 2023 roku. Cardano w końcu będzie miało swój własny stablecoin wspierany fiatem po tym, jak jeden z podmiotów założycielskich, Emurgo, ogłosił, że stablecoin USDA zostanie uruchomiony w sieci Proof of Stake w pierwszym kwartale 2023 roku. Emurgo ogłosiło 18 listopada, że stablecoin będzie w pełni zgodny z przepisami i zaprojektowany w celu ochrony uczestników Web3 przed nieodłączną zmiennością rynku krypto. Dolar amerykański będzie w pełni wspierał tego stablecoina, aby zapewnić długoterminową stabilność jego ceny.
Natomiast największe fundusze hedgingowe stawiają na kryptowaluty pomimo zawirowań związanych z upadkiem tutaj grupy FTX i Men Group zarządza aktywami o wartości ponad 97 miliardów dolarów i opracowuje strategię handlu kryptowalutami pod kierownictwem Andre Rzym. Natomiast japoński bank Nomura zapewni klientom instytucjonalnym możliwość handlu kryptowalutami na początku 2023 roku. Także widzimy, że znowu tutaj kolejne instytucje dołączają do rynku krypto i będą oferowały możliwość handlu właśnie kryptowalutami. W tym artykule widzimy, że te akcje zachowują się jak kryptowaluty i rosną o 200%. Chodzi tutaj o akcję Grindr, czyli platformy randkowej skierowanej do osób LGBTQ. No i te akcje doświadczyły dziennego wzrostu o ponad 200%, przypominając wczesne etapy memecoinów. Tu widzimy, że zarówno Doge, jak i Shiba odnotowały ponad 1000% zyski w 2021 roku. No i zyski i rajdy tych właśnie memecoinów są często napędzane przez celebrytów bardziej niż przez ich rzeczywistą użyteczność, tak? No i tutaj widzimy właśnie, że akcje platformy tych Grindr wzrosły o ponad 200% do około 40 dolarów w dniu 18 listopada. No i stało się po tym, jak firma połączyła się z Tiga Acquisition Group w transakcji, która była warta 2 miliardy 100 milionów dolarów. A tutaj widzimy, że gdy kurz po upadku grupy FTX opadnie, no to te trzy kryptowaluty poprowadzą następny rynek byka. No i oczywiście tutaj mamy pokazany Bitcoina, Ethera i oczywiście Matika. Także zobaczymy, czy to się spełni, ale tak tutaj prognozują, że te właśnie trzy kryptowaluty poprowadzą następną tutaj hossę. Natomiast w kolejnej informacji czytamy, że Grayscale powiedział, że nie będzie podążał za trendem i nie przeprowadzi dowodu rezerw, ponieważ nie byłoby to najbezpieczniejsze. No i Grayscale zapewnia, że jego kryptowaluty są przechowywane przez usługę powierniczą świadczoną przez giełdę Coinbase. No i wyjaśnia, że Coinbase jako powiernik przeprowadza okresowe walidacje, ale w związku z tym nie ujawnia adresów ani żadnych informacji uważanych za poufne. No to trochę takie dziwne jest, no i żeby tutaj się nie okazało, że Grayscale będzie kolejnym kwiatkiem na rynku krypto, skoro nie chce tutaj ujawnić tego dowodu rezerw, tak, no bo twierdzi, że tutaj Coinbase przeprowadza weryfikację.
A ostatnią informacją, jaką dla Was tutaj zostawiłem na dzisiaj, jest drama w polskim projekcie kryptowalutowym, a mianowicie w Synapse Network. No i zobaczcie. Na Telegramie okazało się, że członkowie zespołu Synapse Network napisali, że tutaj jeden z współprezesów, tak, bo tam przypominam, że w Synapse Network jest dwóch prezesów, no i napisali, że tutaj jeden z prezesów, a mianowicie Paweł Łaskarzewski, tutaj nie współpracuje z zespołem od listopada zeszłego roku. No i tutaj w dalszej części właśnie Paweł Łaskarzewski napisał, że nie zamierza robić publicznego dramatu jak panowie, no i takie zagrania nigdy nie są dobre dla marki. Napisał do Michała Domareckiego, że wspólnie są właścicielami tej samej firmy i jeżeli chcą, że jeżeli Michał chce coś wyjaśnić, no to ma numer telefonu do niego i e-mail, no i może zadzwonić w dowolnym momencie. Napisał, że odbierze, a jeśli ktokolwiek ma jakieś pytania, to zaprasza do pisania do niego, a on wtedy odpowiada się odpowiedzieć w miarę sprawnie. Natomiast Michał Domarecki napisał, że twój prawnik mi nie odpisuje, chciałeś rozmawiać przez prawników, telefonów nie odbierasz od miesięcy, o czym ty piszesz w ogóle. Także jest tutaj ciekawa sprawa, bo wyszła dopiero teraz, także okazuje się, że przez prawie rok czasu tutaj było to ukrywane przed no, inwestorami, tak i właścicielami, znaczy nie właścicielami, tylko posiadaczami tokenów. No tak, to w sumie też właściciele tokenów. No i dopiero teraz sprawa wychodzi na jaw, że tutaj są jakieś nieporozumienia pomiędzy prezesami. No i tutaj jeden z nich, tak jak jest napisane tutaj na Telegramie, nie współpracuje z zespołem od prawie roku, także no, jestem ciekawy, jak to się tutaj zakończy, no bo należałoby tą sprawę wyjaśnić, a Paweł Łaskarzewski często występuje na jakichś kanałach, na live'ach, także no, dobrze by było, żeby odniósł się do tej sprawy, no i żeby ta sprawa została wyjaśniona i żeby tutaj no, posiadacze tokenów SNP wiedzieli, jak to wygląda, czy panowie się porozumieją, czy jeden z panów odchodzi od zespołu, tak, nastąpi jakieś rozliczenie, no i żeby sprawa była jasna i jak, no żeby było potwierdzone, jak będzie wyglądała teraz struktura właścicielska tego projektu, no bo w chwili obecnej tutaj no, panowie posiadają po 50%. Także no, myślę, że jest to sprawa do wyjaśnienia. No i zobaczymy, jak to się tutaj zakończy, czy właśnie Paweł Łaskarzewski odniesie się na jakimś live'ie, czy też podczas jakiegoś występu na jakimś kanale do tej sprawy, czy też może obydwu panów uda się zaprosić i tutaj wyjaśnią tą sprawę. No myślę, że to jest ważne, żeby no, osoby, które są zaangażowane w ten projekt, wiedziały, na czym stoją. Także to wszystko, co miałem do przekazania Wam dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądnięcie i wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Cześć!